Siema, dzisiaj z Matim zagramy sobie fajną gierkę koopową. Ostatnio prosiłem was na społeczności, żebyście podawali mi różne gierki i to była właśnie jedna z propozycji. I powiem wam tak, to był strzał w dziesiątkę, dawno tak dobrze się nie bawiliśmy, zresztą za chwilę to zobaczycie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to strzelcie jakiegoś lajka pod tym filmem, e, właśnie to będzie więcej odcinków z Mattyniem. E, plus, jeżeli szukacie tanich gierek, to dostaniecie je na G dwa, także miłego oglądania. Chwila, bo, bo nie, nie, ja widzę, jak ty tylko możesz zbierać, ja nic kompletnie nie robię teraz.
Aha. Okej, czyli widzisz, jak sobie macham łapkami?
No, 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 <laughs> widzę, widzę. Czyli ty jesteś pomarańczowym takim glutkiem, a ja będę... Chwila, a ja nie mogę? A, ja nie mogę, czyli ty musisz wybrać pierwszą. A czemu ja nic nie mogę? A, teraz ja.
Teraz ty.
Fast forward, dobra, wind up, tank. No ja wiadomo, tank, fast ball, dobra. Z- zobaczymy w ogóle na, na czym to, na, na czym to polega.
Tak, ale to wydaje się fajne, takie troszkę roguelike'owe.
No, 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 no. Okej. A, dobra. I po prostu...
A, tak się strzela.
<laughs> I po prostu się strzelamy. Jeden...
Ła!
O, ej, Pro, powrót pro versus noob, prawie. Tylko że jesteśmy... Oj. No.
To...
Ej, dobra, jest cooldown na strzelanie. Tylko nie wiem, w jaki sposób... A, dwa pociski są. Dwa po... Ja mam przynajmniej dwa pociski. Juuu!
Aaaa!
Ej, dobra, po podoba mi się. Jest takie bardzo łatwe do ogarnięcia.
Fajne, fajne.
Cyk. No chodź.
O Jezu, no.
<laughs> Dobra, runda moja. I teraz, a, i wybieramy.
A,
I tych kart podobno jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. I możemy... O, dazzle. Tylko... Ty, jakieś piły.
a blokowanie?
Blockings. No.
Nie, blocking spawns a soul. Jak się blokuje? <laughs>
<laughs> Może prawym na przykład, jeżeli lewym się strzela, to prawym. A, a czemu ja nie dostałem?
A bo ja przegrałem.
O! A ty, ty, ty dajesz to blokowanie, czy co? Ej! Poisona dostałem.
A, blokuje się prawym.
Aha. Czyli jak w tym, yy, w stick, yy, w stick, nie, nie, stick fightach.
I... No.
No, no, no. Dobra, cyk.
Ej, no zablokowałem i nie zablokowałem?
Cyk. Cyk. <laughs> Dawaj, chodź. Ej, czemu ja dostałem tyle H P?
Kurczę, jakbyś...
Czekaj, bo ty wybrałeś tą truciznę, czy co ty... Wy... Co wybrałeś, Mati? <laughs> Dobra, dobra, dobra.
I teraz ty wybierasz, bo przegrałeś.
Tak, tak, tak.
Fajne.
A bunch more life seal, more H P. Healing field. Huge. Mm, ricochet. O, dobra. Mo czekaj. Chase. Dobra, wezmę pijawkę.
O, ty pijawo.
No, będę pijawą teraz. Okej. O!
A...
Aha, dobra, bo tu jest... A, no, no, no.
A, jest.
Ja tak mówię, ty, będzie można od razu?
<laughs>
No chodź. Kurde, prawie. O! A, i to...
Spadaj! Ha, ha, ha.
No nie, nie, to nie tak miało być.
Ej, ale w sumie wolę przegrać, żeby dostać buffa.
No właśnie, to jest... Trzeba dobrze... Dobrze to rozegrać. Dobra, easy. Oj, oj.
O! No. No co?
<laughs>
Czekaj, ty mnie trafiłeś teraz?
No trafiłem. Eee, no to nie fair!
Te? Pasożyt, bullet z... O, dobra, pasożyta biorę chyba.
O!
No.
I to też daje lifesteala, więc teraz to w ogóle będziesz koks.
No ale wiesz, tutaj i tak się liczy głównie skill.
No.
Okej. O, o, dobra, to, to cała mapa się rozpada. Czekaj, można się wspinać? Zostaw. Zo-
Co ty jak do psa?
<laughs> Nie! <laughs>
Co za kurde głąb?
Co ja w ogóle zrobiłem? Co, co to było? Dobra, dobra, od, odrabiam.
Zostaw!
No, trzeba tak wyczuć. Okej, easy, easy. Zo- Dobra, o, o!
Ała! Ty jak się leczy?
Pasożyty! No!
Eee, jak mnie zjadły!
Jest! Ej, dobra, O P, to jest O P. Wystarczy jeden strzał.
Ty, te doty no są bardzo mocne.
Dobra, jeden.
Dobra, ch- chyba umrzesz od tej trucizny.
Nie, nie umrę, nie umrę, bo ta, ta trucizna zostawia mi mało H P plus mam lifesteala.
Ty pasożycie, uspokój się!
No. No chodź. Chodź, podejdź tu. <laughs> Ej, prosta gra, a jaka... Fajna. Kurde. Nie. <laughs> No, co? Czekaj, czy ty we mnie trafiłeś?
Mam cię.
Czy...
No kurde, oczywiście, że cię w ciebie trafiłem.
Ej. Okej. Dobra, biorę, biorę, biorę to. Czyli nawet nie sprawdzam reszty. O kurde!
To ty, nie, no to jest już przesada.
Jakiś karabin! I... <laughs> W ogóle zrzuciłeś na mnie tego boksa.
No, nie wiedziałem, że można.
No nie, no to jest przesada, Mati. Aha. Nie, nie, zostaw, zostaw. <laughs> Nie, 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 amunicji nie mam. Co? Ej, można się ukryć. Okay. Nie. No co? Co to ma być? Dobra, spokojnie.
Ja z jednym upgrade'ikiem.
Czekaj. No. O, o, pijawki.
O, o!
Znaczy... Dobra?
Dobra, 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 dobra.
Dobra. No te... Okej. I w ogóle tam na, na górze masz pokazane ilość zwycięstw, nie?
Tak, widzę, widzę. Ciekawe.
O, nie, nie, jak, nie, jak nie dostałeś?
Blokuję, jestem Bloczysław. A!
Chodź, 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 chodź.
A!
Mam coś dla ciebie. No. Jest.
A!
No chodź. <laughs> Czekam tu. <laughs>
Ja pier...
Dobra, teraz w końcu możesz wybrać kartę sobie. O, Brawler.
Okej, dwieście H P.
Aha. Po, a po zadaniu obrażeń będziesz miał boosta. Poison. Okej, tank.
Dobra, ja idę dalej w Poisona.
O, do, no, dotki będą, dotki będą spoko.
Jestem Kupopo.
Ooo! Ładna dotka.
Ty! Nie gadaj, że to wystarczy. Jeden pocisk wystarczył.
Jeden z... Oh, O P build. No!
Zobaczymy, czy mój też wystarczy jeden. Nie gadaj!
<laughs> Nie mam amunicji! <laughs> A ja, ja stanąłem, ja, ja stanąłem i czekałem.
Czy tak patrzę, coś się ładuje obok twojej głowy.
Dobra, chodź, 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 chodź. Ała. Czekaj, ja mam... Zginiesz, zgin. Chodź, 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 chodź. Dobra, ale... Nice.
Co?
No jakoś tak, wiesz, dobrze zagrałem. Udało mi się. Quick shot, Taste of Blood. pięćdziesiąt. Co to jest? Może... <laughs> Naprawdę chcesz jednym strzałem tylko to kończyć?
Popo, popo. No proste. Ale ty też kończysz jednym przecież.
Dobra. No w sumie. O!
Uh.
O! Nie, teraz nie, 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 nie zginiesz. Za mało. <clears throat> Dobra, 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 tak, tak chcesz się bawić, spoko, spoko. <laughs> Co to było?
<laughs>
Silence, blocking silence enemies, nie, E M P.
Ty, ale farta i tak miałem, że wiesz, trzy razy z rzędu miałem to samo.
Combine, a bunch, okej. Minus dwa ammo. Dobra. Będzie cię spowalniało niby. Nie, nie wiem na jakiej zasadzie to. O, co to? Ej. Co, co, co ty zrobiłeś? W tym sensie jak? No. Co? Czekaj, ja, ja nawet nie mam pojęcia, co się tutaj wydarzyło. Dobra. O.
La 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 la!
No! Dobra, jakiś O P build.
Rematch!
<laughs> Dawaj, jest, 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 jest.
<laughs> Leszczyk! A jak kliknąć jest?
Nie. Yy, może mu musimy w to wejść tak jakby?
Dobra, chyba kliknąłem.
Dobra, okej, teraz ty wybierasz pierwszy.
Ja też wybierałem. Dobra, teraz wybiorę coś innego.
A, no tak. Mhm.
Bullet stun opponent.
Znowu pod, pod, pod poisonka. Pod poisona.
O, wezmę Trickster.
Trickster. Okej, Big Bullet. Defender. Block cooldown. Explo... Okej. <laughs> Okay. Spróbujemy.
Czekaj chwilę, bo piję coś jak coś jak...
Dobra, dobra. A, uważaj, bo tutaj trzeba wejść jakoś tak.
Ej.
O! A. Czemu to się nie przewraca? Czekaj, ja mogę zrobić tak? Piu! <laughs> Piu!
Ała!
Wow! Dobra. No. Kurde. Mam mało...
Aaaa!
O, ale jakbym ciebie zrzucił. Dobra. Leci! Jeszcze kolejny leci.
Aaaa!
Ej, czekaj, bo to się... Od... <laughs> O!
O! Co?
Czekaj, to...
Dotknąłem ścianki, nie można dotknąć ścianki.
Aha, ściany nie można dotykać. Ale się odbijają pociski. Piu!
Dobra.
E! E, o Jezu.
Nie no, ten rykoszet jest średni. O! Nie, sam siebie trafiłem chyba.
A może potem będzie dobry.
No, no, no. A.
O, Ronaldinho Gaucho.
<laughs> Ale karma, karma! Szybko poszło, no, nie, niepotrzebnie to mówiłem. Dobra. A, co to? Ty, one shot. One shotik. Mm, nie, trickster, quick shot. Co, czekaj, co, co to było? Co ty wziąłeś? <laughs> Co to było? Nie no. Czekaj, czy pocisk się odbił? D- dobrze.
Walnął mnie w głowę.
A. Okej, okay, nie wiem.
Nie wiem.
Te, po prostu nie wiem, co się stało tutaj. Piu, piu! O!
A!
<laughs> Co to jest?
Piu, piu, piu.
Piu. Ale tutaj wygląda tak niepo niepozornie.
O! O! Ała, o.
Dobra.
Jezus Maria, bo ja się bawię i odbijam.
<laughs> By, tak, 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 tak. Glass cannon. Bunch... O! Pięć... Ej, plus pięć odbić pocisku. Przecież to?
<laughs>
Nie. Dobra, dobra. <laughs>
Ja nie powinienem mieć takiej broni.
Jak to się pięknie odbiło. Przecież, ej, Maty, przecież ja mogę zostać... <laughs> Ja mogę...
Dobra, pierdolę to.
Ja mogę sobie stać w miejscu. Remote? O, ej, będziesz mógł sterować pociskami. O, nie wiem, czy <laughs> chcesz to? Lifesteal. Zastanów się.
Dobra, biorę to. Biorę duże pociski.
O, o. O!
Zostaw mnie, psychopato!
Co? Ja, ja wystrzeliłem dwa pociski. A, dobra. Nie, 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 nie.
Ja nie widzę, co się dzieje!
Ja też nie widzę, co się dzieje, tylko... Czekaj, to ty wyg... A, ty wygrałeś.
Tak, wygrałem, wygrałem.
Radar Shot, Shields Up, Toxic Cloud. O!
Uuu.
Dobra, biorę to.
To się wydaje fajne, bo ma, zwłaszcza, że masz wybuchowe pociski.
No, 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 no. <laughs> No przecież to... Dobra, teraz, teraz się uda. Czekaj, zobacz, jak to w ogóle działa. A jest, ale to jest taka mała chmurka. Myślałem, że to będzie troszkę większe.
O nie!
Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. <laughs> Żyję. <laughs> Żyję. O. Nie, ała.
O!
A, dostałem tym...
O! Odbiło się od twojego pocisku?
Okej. No, odbiło się od mojego pocisku, chyba.
Jezu.
Dobra, spokojnie. Teraz góra. Co?
Ty, no to... Bro, bro, kur...
<laughs> Zostaw mnie, psychopato.
<laughs> Ja nie wiem, ja nie chcę tak nawet.
Czekaj, ja, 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 o nie.
Panato, panato.
I teraz... O! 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 Jak się to odbija?
Jezu, ile to lata!
Ja odbiłem od ciebie? Oj.
O, o!
O!
Piu! Nie. Nie. Kto?
O, co?
Kto? Kto? Kto?
Co ty?
<laughs> A ja. Dobra. Mm, całe szczęście. Buckshot, shotgun, combine.
Dobra, to chyba uważam, że to to jest taki overkill, który...
A, że po prostu będziesz...
To, ta, że zobacz na to. A nie... Nie odbija się?
Nie odbija się.
Chyba że nie do, dosięgało ściany, czekaj.
O. A.
O nie. Jestem do dupy.
Dobra, spokojnie. Zatruję cię. Zatruję cię.
Jestem do dupy.
Zatruję cię teraz tą chmurą. Chodź tutaj.
Gniotę cię.
Patrz, cyk.
A.
<laughs> Czemu nie umarłeś?
Zepsułem sobie cały build.
No, ca cały build popsułeś. A. Jak to się stało? Dobra.
Ale tragedii.
No trochę... Trochę odwaliłeś.
Ale mrożon.
A! Jeszcze mrozi i, i truje. Dobra, to jest ulti, Ultimate Dota build.
Nie, no G G na chacie, nie. Nie, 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 ja zrobiłem takiego paszkwila.
<laughs> No teraz...
Nie.
<laughs>
Dobra, zasłużyłem na tę porażkę.
No, jest jeden jeden. Nie wiem...
Jest jeden jeden. No musi być do, jeszcze jeden wyjaśniacz.
Mu musi, dobra, musi być decydujące starcie teraz. I ty weźmiesz pewnie...
Poison.
No nie...
<laughs>
<laughs> Weź jakiegoś, nie wiem, ty, tanka na przykład. Fastball? A huge?
Wezmę Time Detonation.
A, że po chwili będzie...
<laughs> Myślałem, że jestem z innej strony.
E, czekaj. Tak, tak, tak. Ja tak mówię, co? Czemu w ogóle w drugą stronę ta postać idzie?
<laughs> Jezus.
Dobra, będę musiał na blisko podchodzić, po prostu.
Mm.
Oj. Oj. Tylko że problem jest... Problem...
Przeładowuję broń cztery lata.
<laughs> Problem jest taki, że w sumie nie wiem, dealing weapons, reload, aha, bunch, okej, okay, H P. Rykoszet. <laughs> Znowu rykoszet. Nie, to był dobry build. Chyba że idziesz po prostu one shot, one kill. Coś takiego. Okej.
Ja biorę to, bo chcę zobaczyć, czy to na pewno wszędzie... Okej.
Oj.
Deszcz meteorytów.
No. A najgorsze jest to, że ja muszę podejść teraz, bo mam tego shotguna. Ale spokojnie. Oj. Nie, nie.
Jezus Maria.
Nie, to z mojej winy, to, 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 to nie.
<laughs> Tragedia z, ze wszystkich stron.
<laughs> Coś mówisz?
Uniknąć chciał.
O, czekaj, poison. More H P, shields up, fastball. Mm, dobra, wezmę to. Nie wiem.
A co to robi?
Nie mam pojęcia. Jakiś taki... O, może dalej...
Mo może dalej pociski będą leciały? Nie wiem, nie, no bo ja sobie popsułem build na własne życzenie.
A tutaj nie ma tego.
No. Dobra. Szyb, szybki dojazd, szybki dojazd.
O, ale dostałem na łeb wszystkimi pociskami.
Okej. Oj. No.
Oh yeah.
A, teraz ja, no, no tak, static field. Mhm. Drill ammo.
Drill.
Dobra, biorę to.
Eee, no będziesz przy, przy ściany przebijał.
Nie.
Strzel, poka.
No właśnie. O! Cze nie.
A, bo tak trochę.
Tak tylko troszkę, no. Czyli na przykład, jeżeli bym wziął tutaj. Zostaw!
Ła, Jezu, co jest? Eee, eee!
Nie ruszaj się! Nie, nie, nie! Nie.
A! <laughs> Nie podskoczyłem!
<laughs> Dobra, chodź tu.
No co za gówno pieprzone.
Dobra. <laughs> Poison. Bullets have... Aha, czyli one popychają. Bullets stun the opponent multiple times. Czyli jeżeli mnie trafisz, to jeszcze mnie zestunujesz. Albo chcesz więcej obrażeń. To już wiesz, czego tam...
Dobra, spróbuję to, bo nie wiem, co to znaczy.
Mhm, ja też właśnie testuję takie, wiesz, dziwne rzeczy. No.
A.
Aha. No to fajne, fajne.
Ała.
Uciekaj, uciekaj.
Jezus.
<laughs> Nic nie musiałem zrobić nawet.
Wstyd.
Dobra. A. No i co? A.
A co ty?
No, wiesz co? Nie, nie wiem, tak. Nie, nie, nie potrafię powiedzieć.
Zaspałeś, zaspałeś.
Troszeczkę combine.
U.
O. When you block.
Kurde, nie wiem, co to znaczy.
Nie.
Jeszcze nie blokowaliśmy chyba ani razu.
No właśnie. A, to coś takiego jest. Prawym. Spokojnie. Ej, no co? Czekaj, co się stało?
No spadłem.
Aha, dobra, myślałem, że jakoś ja zablokowałem specjalnie te ciosy. No. Ja wiem, że moje pociski przechodzą. Dam ci, dam ci szansę.
<laughs> Dam ci szansę.
Dam ci... Czekaj, czy jest cztery trzy? Ja dobrze widzę? Wow! No, co?
<laughs> To mój pocisk ma tego, silniczek.
Ech. Nie, no, ale... Frost Slam, Echo.
<laughs> Myślałem, że przegram to.
Fast. Dobra. Lecimy z tym. Może... M- muszę to ugrać, bo to jest chyba ostatnia, ostatnia szansa moja. Żeby coś tu zrobić.
Dobra, spokojnie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie zginąłem. No, no! Ej, dobra, popsułem sobie build. Ja w ogóle nic nie ten. Dobra, wygrałeś dwa jeden.
Popsułem sobie.
No tak, popsułem, to na własne życzenie popsułem sobie build, ale byłem...
Ale ja też pamiętam wtedy, jak miałem super build odbijacza, co się zabiłem trzy razy z rzędu sam i potem sobie wziąłem shotguna, bo myślałem, że będę mógł strzelać prrra, ale nie było tak.
Nie, ale ba- bardzo fajna gierka. Dużo, dużo fanu.
Ej, gra jest koks.
I kiedy Mati będzie musieli zrobić rematch. I, i, wte, i wtedy ci pokażę, że tutaj był wypadek przy pracy malutki.
O, ja jestem chętny zawsze na taką grę. Dobrze. Dobrze, będę czekał na to.
Dobra.